Cześć, z tej strony ja, gaspi119, witam w kolejnym filmie z gry, jaką jest Sniper Elite 3 Africa. Afryka Korps jest u naszych stóp. Moi drodzy, zniszczyliśmy ostatnio jedno działo przeciwlotnicze, przeciwpancerne, bo to jest Flak 8-8, który jest popierdolony. I będziemy zmierzać do następnych miejsc na mapie. Co tu w ogóle ciekawego mamy? Ich bunker. Aha, bunker do podziemi. Dobra, dobra, to wchodzimy po drabinie z powrotem. Tak, ostatnio dużo filmów z army jest. Znaczy będzie, bo ja wrzucę ten film pomiędzy dwoma koopami. Na waszą tutaj korzyść lub niekorzyść oglądania serii. Więc możecie się cieszyć lub nie. Od razu mówię. Czy ja tędy? Tak, tędy już szedłem, dobra. Wybiliśmy wszystkich, idziemy dalej w stronę naszych przeciwników. Tak, bo tu byliśmy, tu wszystko wytłukliśmy. Tak, tak, tak. Jak tam kurwa dojść? Że tu, że tam. Kosi kosa, właśnie, że tam. W tamtą stronę. Dobra. A to jest powolne poruszanie się. Łoże, kurwa, ty. Bom, barom, bo, bom, barom, bom. Nie no, dobra. Idziemy? Idziemy, idziemy, to tutaj w takim razie chyba, albo tam. Pójdźmy tu. Zobacz, czy to czołg. Tak, czołg jeździł tutaj, pamiętam. Po gameplayach jeszcze. Tak, to będzie to miejsce, czy czołg jeździ. Od razu widzę Niemczura. A to samolota słyszę. A gdzie ten skurwysyn lata? To jest ogólnie... Zauważyłem tendencję nowych snajperów, że misje są w chuj długie. Są bardziej rozbudowane jak z pierwszej części, a po prostu ja wolniej je...
I should find out where those announcements are coming from.
Jak sobie wlazłem, kurwa, na chillerze. Ale u góry są te komunikaty, czyli może gdzieś tu będzie wejście. Chciałbym się ustawić i zrobić, kurwa, jedną wielką akcję z góry.
No właśnie. To jest w chuj Niemców i on tu będzie szedł. I on tu będzie szedł. <clears throat> Dobra. Znudził się? Nie znudził się, idzie dalej.
Da ist er! Ich sehe ihn!
Kurwa, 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 zjebałem, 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 uciekamy. Ała. Ała.
That looks like a good vantage point.
Tam jest wejście, dobra. Zjebawszy. No i zjebawszy. Szukamy na nich sobie, bo byliśmy w chujowej pozycji. Pójdźmy w drugą stronę. Czy ogólnie, mówię, wjebałem się między kopy z army. Tym jednym odcinkiem i drugim z drugiej strony. Czy coś będzie? Tak.
Rückzug! Unterstützungsfeuer!
Tam nie wyszło. Tu był Niemiec, on mnie widział. Zaraz mnie znowu zobaczy. Jeszcze przemieszczę tak samo jak poprzednio. Bo to mi pomoże. Znaczy to jest najlepsze, że zauważyli kurwa typa, który jest w brytyjskim mundurze, który jest ich przeciwnikiem. W ogóle nie wiem, czy to jest brytyjski mundur, czy to jakiś kurwa pseudo-francuski mundur, który jest ich przeciwnikiem. Po czym stwierdzili, że kurwa, Zbyszek, on tak naprawdę, no to był taki kurwa, wiesz, pewnie jakiś taki wsiór lokalny i z nim nie trzeba się jakiś kurwa szatkować, nie? Dobra, trzeba to inaczej zrobić. To jest za duża przestrzeń, żeby zapierdalać sobie tak po prostu im po głowach. Musimy wejść tam do góry, ale jakoś nie ruszając na siebie całej armii.
Dobra, pierwszy. Drugi. No i dobra. Po cichutku, po cichutku. Jak wiewiórka, kurwa, i teraz szybko. Punkt snajperski jest u góry. Mina, pułapka. Okej.
That speaker could mask my shot.
Er ist hier irgendwo.
To za... Uuu. A, to jest Carcano na Carcano, okej.
Nichts.
Czy ja mogę? Czy ja mogę to zrobić, co ja chcę zrobić? Tak, mogę to zrobić. Pierwszy czołg zniszczony. I leci dalej, mój bohaterski wyczyn i kolejny czołg zniszczony. To jest piękne, co można zrobić z tymi panzerami trójkami. Dobra, to zniszczone.
Er muss ganz in der Nähe sein.
I pierwszy strzał tego odcinka, taki piękny w główkę człowieczka. Oj, dobrze, że tego trafiłem, bo to MG jebany.
Wo sein? Ich kann ihn nicht sehen. Irgendwo hier steckt er. Bleibt in der... Weiter, ich gebe euch Deckung.
I pierwszy, znaczy kolejny, nie pierwszy. No i tak, ogólnie mówiąc szczerze, pomijając ten zajebisty, nie zajebisty rentgen, trochę go wygięło.
Ła, kurwa, skąd mnie to strzela?
Nach oben rücken! Er ist in der Nähe, ich spür's.
Weitersuchen.
Jest piękna pozycja, na samym środku wszystkiego. Mózg rozjebany. Cześć, łepek. Kolejny łepek.
Kennt das ganze Gebiet.
Nerkę, okej. Mamy takie specyfikacje nawet.
Seht mal da drüben nach.
No i kolejny strzał, dosyć daleki. Nie wiesz, czego pragną człowieki. Nie, próbuję coś tam rymować sobie, żeby to było jakoś ciekawsze, ale nagrywać nagrywa na szczęście. Gdzie ty jesteś tu, kurwy, pode mną?
Weitersuchen.
Tu jesteście.
Passt auf, wo ihr hin.
O, granat poleciał do góry.
Er ist hier irgendwo.
O kurwa. Aha, to wczytaj ostatni zapis. Proszę. Tutaj. W takim razie jeszcze raz powrót do momentu faktycznego. Zakłócimy komunikację wroga. Sabotuj czołgi. Próbujmy jeszcze raz przejść. No kurwa, nie spodziewałem się tego granatu i tak ładnie poleciał. Pierdolę. Tak pięknie poleciał. No okej, jeszcze raz. Tak czy siak. Mówiłem, trzeci raz mówię, że wjebałem się między kopy armowe. Bo tak naprawdę myślę, że niektórzy z was byliby poszkodowani, gdyby tylko arma była przez parę dni, a nie serię, które faktycznie chcemy skończyć i zacząć kolejne. Okej. Teraz szybko, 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 szybko. I typek jest tylko zaciekawiony naszą osobą. Tutaj zrobimy sobie od razu znowu tą pułapkę. Na wszelki. Jakby tu chcieli wejść, kurwa. Chuje jebane. Cyk, cyk, cyk. I F-ka kolejna i idziemy do góry. To jest bardzo dobre miejsce, bo to zagłusza wszystko.
Those speakers could hide my shot.
Korzystaj z gniazda. Zniszczymy te czołgi. Jeszcze raz.
Ten od razu zabity, fajnie. Zrobiliśmy to szybciej, więc pozwala nam to na lepsze tutaj rzeczy, nie? Tych Niemców trzeba wybić, bo oni są blisko. Panie Afrika Korps, dla pana są tylko kraty karabinu. A tam jest jeden typek, od razu tego. Nera, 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 czy serduszko? Nie no, płótko. Dawaj, dawaj. Dobra, to był headshot. A tu mnie nie zagłusza. Okej. Kurwa. Badanie terenu, gdzie są? Nie ma, kurwo! Nie rzucisz mi granatu pod pysk. Znowu. Trochę ich tutaj pozabawiamy. Gdzie lecisz, gdzie lecisz, gdzie lecisz? W główkę mu polecisz? Nie, w szyjkę jednak. O kurwa, myślałem. Dziwny rentgen się zrobił. To trochę najebało. Tak, to jest jeden z wielkich przykładów, jak wysokość dalej pozwala więcej widzieć. Co jest? Aha, bo ja w mur strzelam. Ła ty kurwo jebana. Łeb szmato. Mózg rozjebany. Kolejna łepetyna. Zaszczyci mnie dzisiaj w Raszynach.
Moje rymy to można do kurwa polskiej szkoły dać, bo są na tyle samo kurwa do interpretacji jak życie mnie. One man army kurwa, one man army. To co jeszcze mamy? Słyszę gdzieś tych Włochów ciągle. Tam widzę jednego. Tu jest kolejny. Co ja się będę pierdolił z kilkoma Włochami? I kolejna bania u cygana. Już wszyscy? Tam. Jeszcze dalej strzał poleci, a wam się w dupie... Nie dokończę tego. Idealnie nawet z głośnikiem się zgrałem. Oni są tak daleko, że nawet nie widzą tego, że ja strzelam do nich. Coś ten tutaj jeszcze... Tu jesteś! Kurwa. Bo ja go tak nie trafię szybko, chyba że stąd. O, prosto w serducho nawet nie chciałem tego trafić, ale udało się. Ale kurwa wywija breakdance'a. Dobra. Coś jeszcze? No jeszcze coś tu biega, ale gdzie? No słyszę tego Włocha.
No gdzie? Nie wiem, ale tam mam działo. Ty. Uda mi się trafić to, co myślę? Udało się! Ja pierdolę! Ale jestem zajebisty. Idziemy dalej. Ała. Się może uleczę. Przydałoby się apteczka. Lecz się. Gdzie wy tu kurwa jeszcze jesteście? Bo ja was słyszę. Coś tutaj ten nie. Dobra, to idziemy. A dużo amunicji dużo. Tylko przeładujemy. A to pięknie wyszło. Ten strzał, Boże, tam ktoś jest. Ty mnie cały czas widziałeś. Ale już mnie nie widzisz. Prosto w granat. O kurwa, dobra. O tu w tych może. Nie wiem, gdzie oni będą mnie widzieć. A tu gdzieś coś się drze. Nie wiem, nie chciałbym mieć nagle typa kurwa na plecach, a tu coś się cały czas darło. No ale chuj, dobra, idziemy dalej. Myślałem, że znaczek swasty jest, a to jednak tylko kurwa znaczek misji. Puszczenie pola bitwy, o to nie tędy jednak. Jakieś lepianki z gówna.
Szukajmy zwłoki. Tutaj jeszcze coś będzie ciekawego? Nie, tu mogło być coś ciekawego, gdybym obchodził z tej strony. Dobra, moi drodzy, w tym momencie wiem, że jest głośno, wiem, że jest ekscytująco, ale zakończymy ten odcinek. Dużo strzelania, dużo zabijania. Ale tam jest ich jeszcze więcej, których to będzie musiał też zabić, więc moi drodzy, ja się będę z wami żegnał na razie, cześć. Do widzenia.